Hej, jestem dzisiaj po sesji z jednym z moich zespołów, który działa w ramach Akademii Sprzedaży Cardone University. Zajmowaliśmy się między innymi zamknięciami transakcji, czyli tym, co zrobić w ostatecznej fazie negocjacji, żeby spiąć całość naszych wcześniejszych ustaleń umową. Jeśli potrzeba, to uargumentować czy przekonać klienta do tego, że lepiej jest podjąć działanie. I zdałem sobie sprawę z jednej niby bardzo prostej, bardzo prozaicznej rzeczy. Myśmy w różnych chyba 6 czy 7 kategoriach podzielili sobie zamknięcia na grupy tematyczne, ale łącznie było ich 69, 68 czy 69. I dało mi to do myślenia. Nie tyle odnośnie tej grupy, bo ta grupa, korzystając z zasobów Granta, ma dostęp do tych tutaj 68, a w systemie to nawet około 200 różnych zamknięć. Natomiast zdałem sobie sprawę z tego, że być może ty nie masz do tego dostępu, że jak słyszysz obiekcję za drogo, albo jak słyszysz muszę się zastanowić, albo jak słyszysz muszę to przedyskutować ze współmałżonkiem, czy wspólnikiem, czy z kimkolwiek innym, albo wie pan co, nie podejmujemy decyzji pochopnie, to może nie masz 68 różnych sposobów zamykania transakcji. Tu jest czasami pies pogrzebany. Nie w tym, że my nie chcemy, nie w tym, że nie potrafimy być kreatywni, tylko po prostu nikt nam do kołczanu nie włożył wystarczająco dużo strzału. I to jest kolejna piękna strona Cardone University, że dzielimy sobie całość sprzedaży na takie małe kawałki, na takie elementy tortu, kawałki tortu, które potem możemy bardzo szczegółowo omawiać, ćwiczyć, sprawdzać i uzupełniać swój kołczan o bardzo mocne strzały. W styczniu będzie kolejna grupa otwarta Cardone University, w styczniu 2020. Być może powinieneś do niej dołączyć, aby jeszcze lepiej zamykać transakcje sprzedażowe ze swoimi klientami. Wszystkiego dobrego, to były moje 2 minuty.